Witam Was. Dziś taki szybki początek. Widzicie, co przede mną. To dziś punkt rozrywkowy numer jeden. Tam dzisiaj zmierzam. Nie wiem jeszcze jakim szlakiem. Zobaczę. Ja wiem jedno, plany mi się odwróciły dzisiejszego dnia całkowicie. No i fajnie. Bo czułem od samego początku, że to tu mam się dzisiaj znaleźć, w tym niesamowitym punkcie energetycznym na mapie Polski. Tak po prostu. Góra Ślęża. Piękna, fantastyczna, tajemnicza. Sprawdzam. <laughs> Do zobaczenia ze szlaku. Wiele dziś przeciwności było, żebym tu nie przyjechał. Co tym bardziej dało mi do myślenia, że aha, czyli muszę tu przyjechać. Na razie, do zobaczenia. Witam Was już od pod, u podnóża Ślęży. Prawdopodobnie zbyt wiele ze szlaku dziś Wam nie nagram, ponieważ jest na nim mnóstwo ludzi. I to super. Super to widzieć w ogóle. Że jest mnóstwo ludzi, czuć takie podekscytowanie. Nie tylko moje, ale podekscytowanie wszystkich, którzy tu są. Super odczucie. Piękny drzewostan, bukowo, grabowo, dębowy. Hmm. Wszyscy, którzy trafiają tutaj, na ten kanał YouTube, już wiedzą, że, że nie jestem YouTuberem, ja po prostu działam na YouTube. <laughs> To jest ogromna różnica. I chcę wam powiedzieć, że ten kanał po prostu pokazuje moje doświadczenie takie, jakie ono jest, prawdziwe. Bez zniekształceń.
Jadąc tu, wiele myśli, wiele manipulacji też w moim kierunku było wystosowane i nagle złapałem się, że prawdziwa wolność, taka wolność, taka po prostu, jest wtedy, kiedy mam wolność od procesu myślowo-emocjonalnego. Wiem, że on jest, ale on już nie steruje moim działaniem. Prawdziwa wolność jest wtedy, kiedy umysł jest spokojny. Jadąc tutaj też miałem ciekawe przemyślenia, bo oglądam, obserwuję gdzieś tam obraz jakiejś siłowni w mojej głowie się pojawił, takiej kultury fizycznej, fizyczności człowieka. Jest fantastyczny. No i z męskiej, i z żeńskiej strony. Chcemy pokazać swoją męskość, chcemy pokazać swoją kobiecość. <clears throat> Ja zobaczyłem tylko coś takiego, że dziś, ciężko mi to przechodzi nawet przez gardło, ale dziś w dojrzałych ciałach, ciało się starzeje, ono dojrzewa, to w środku u wielu ludzi nie dojrzewa. Rozwój duchowy absolutnie kuleje. Rozwój, czy to nie do końca rozwój, duchowość. Dlaczego w dorosłych ciałach zaklęci są chłopcy i dziewczynki? Dlaczego obrazy mężczyzny i kobiety są tak zniekształcone? No, odpowiedzmy sobie na to pytanie. To proste. Ktoś nam sprzedał fałszywe obrazy. Ograniczenia.
Kobiety stają się księżniczkami z Disneya, nie? A mężczyźni rycerzami na koniu. Co to jest w ogóle? Jak wygląda prawdziwy mężczyzna? Jak wygląda prawdziwa kobieta? Co robi prawdziwa kobieta? Co robi prawdziwy mężczyzna? Jak zachowuje się prawdziwy mężczyzna? Jak zachowuje się prawdziwa kobieta? To są pytania, na które już wiem, że jeżeli zostały zadane, dostanę odpowiedź. Ta odpowiedź być może będzie po prostu przeze mnie przemawiała. Przeze mnie, przez moją rodzinę. Dziś idę doświadczać. Idę doświadczać niesamowitości dnia. Niesamowitości tu i teraz. Jeśli coś będzie naprawdę wartego nagrania, nagram to. Jeśli nie, to znaczy, że moje doświadczenie było, jest tak wspaniałe, że nagrywanie tego nie ma sensu. Bo to ty, tak jak ja, musisz iść to doświadczyć. Nie musisz, możesz iść i tego doświadczyć. Na razie, cześć. Do zobaczenia.